Stąd jakby taka jego, wiesz, nie ekscytuje się aż tak. Jakbyś Eskę zobaczyła, to by był ogień, no. Ruszamy naprzód.
Do fundacji Vis Maior trafiłem, można powiedzieć, z polecenia mojej ówczesnej trenerki, Agnieszki Boczuli, która mnie, jakby kolokwialnie mówiąc, wkręciła w tą dziedzinę szkolenia psów. Ona pod jej kuratelą jakby szkoliłem swojego pierwszego psa, którego wziąłem ze schroniska do posłuszeństwa takiego zwykłego, na co dzień i do obedience. Wiedziała, że właśnie całkiem nieźle sobie radzę właśnie w tej dyscyplinie obedience i w agility, takim innym sporcie kynologicznym. No i stwierdziła, że może bym spróbował swoich sił i w szkoleniu psów przewodników. Pół roku tak naprawdę główny nacisk kładziemy na to, żeby pies oswoił się w tak dużym stopniu, w jakim się da, z tym otoczeniem, w którym w przyszłości przyjdzie mu pracować. Pokazanie mu różnych środków transportu, którym będzie się w przyszłości poruszał, czyli metra, autobusu, tramwaju. Pies z rodziną zastępczą odwiedza też różnego rodzaju miejsca użyteczności publicznej, urzędy, pocztę, aptekę, także wchodzą po prostu restauracje, sklepy. Około pół roku psiak już trafia na stałe do szkoleniowca i w zależności od tego, na ile pies już jest gotowy, zazwyczaj to jest mniej więcej między 10 a 12 miesiącem życia, też oswajamy psa już, jak to jest pracować, być ubranym jakby w szorki, nosić szorki i jest uczony takich podstawowych, bazowych umiejętności, które później przydadzą się do nauki określonych czynności z zakresu psa przewodnika. Ostatnia faza to jest etap przekazania psa osobie niewidomej, która to faza trwa też w granicach miesiąca.
Don't be scared of what's to come. It's all for you.
Nazywam się Joanna Witkowska, pracuję w Fundacji Vis Major, działającej na rzecz osób niewidomych. Zajmuję się tam redakcją strony internetowej i koordynuję tak jakby ludzką stronę przekazywania psów przewodników.
I się zgłosiłam w 2010 roku na szkolenie takie dla kandydatów do Fundacji Vis Maior. I na takim szkoleniu oprócz podstawowej wiedzy, którą się zdobywa, trzeba zdać egzamin z samodzielnego poruszania się z białą laską, ponieważ pies nie jest futrzanym GPS-em, któremu się poda adres i on zaprowadzi bez żadnego myślenia ze strony osoby niewidomej. Psa trzeba kierować, trzeba mu wydawać komendy związane z kierunkiem, a żeby mu takie komendy wydać, no to trzeba samemu wiedzieć, gdzie się chce iść, gdzie się jest w danym momencie. Trzeba tą przestrzeń, tak najprościej mówiąc, ogarniać. Właśnie dokładnie jutro minie 4 lata, jak Bryś otrzymał certyfikat psa przewodnika. Poruszanie po tak dużym mieście, powiedziałabym, że najpierw się stało możliwe, później łatwiejsze. Na ulicy pies prowadzi prosto po chodniku, wykonuje nasze komendy związane z kierunkiem, ale wykonuje je mądrze. Czyli jeśli na przykład powiemy psu lewo, a jeszcze jest budynek, jeszcze się ten budynek nie skończył, to on nie skręci natychmiast w lewo i nie wrzuci nas na ścianę, tak żebyśmy się rozpłaszczyli, tylko po prostu dojdzie do pierwszej ścieżki, jaka jest w lewo i w nią skręci. Osoba z psem asystującym ma prawo wejścia do wszystkich miejsc użyteczności publicznej, a w szczególności jest bardzo, bardzo długa lista. Są tam, nie wiem, urzędy, placówki gastronomiczne, służba zdrowia, placówki kultury. Dzięki nam są też parki narodowe, zostały dodane i plaże i kąpieliska.
Wiesz, no ja też jestem obcą osobą zupełnie.
Kiedyś, słuchaj, szliśmy tak szybko, że jak on kichnął, to ja się mało nie przewróciłam, bo mi się pałąk w ręku zachwiał.
Nie, tak to naprawdę bez...
To jest naszym wielkim plusem, znaczy naszym w sensie Fundacji Vis Maior, że cały czas mamy kontakt z osobami, które mają od nas psa. Ja właśnie jestem taką osobą do kontaktu i cały czas taka osoba ma prawo do nas zadzwonić, o coś zapytać, poradzić się, czy też za naszym pośrednictwem umówić się z trenerem na tak zwaną lekcję follow-up.
Nie.
Trening nie kończy się W momencie, kiedy tego psa im ostatecznie przekazujemy, tylko tego psa trzeba trenować tak naprawdę przez całe życie, do ostatniego dnia, kiedy służy, ten pies ma mieć poczucie, że cały czas te umiejętności musi zachować, te umiejętności są cały czas jakby rozwijane. Jeśli ten pies nie pracuje przez jakiś dłuższy okres, no to jest normalną rzeczą, że tak jak my, załóżmy, uczymy się języka obcego i później przez długi czas go nie używamy, no to jakiś czas nam zajmuje, zanim sobie przypomnimy dokładnie, jakimi zasadami ten język się rządzi i sobie określone słówka przypomina. Tak samo tutaj psy też te umiejętności muszą mieć stale rozwijane, podtrzymywane, żeby ich nie utracić.
Ja zawsze kandydatom powtarzam, że z psem przewodnikiem jest jak z narzeczonym albo z narzeczoną, warto poczekać na tego jedynego. Nawet dłużej, ale żeby ten pies był dobrze dobrany.